Siemanko moi drodzy, wczoraj na naszą grupę Garaż Wheel With wrzuciłem posta z prośbą o podsyłanie perełek na święta i podesłaliście nam sto dwadzieścia sześć różnych perełek. I dzisiaj jest z nami Krzysiek. Jak widać, Krzysiek tutaj y, pała bardzo dużym entuzjazmem do nagrania. Niestety Mateusz w dalszym ciągu jest niedyspozycyjny. Cały czas szukamy godnych zastępców Mateusza, ale myślę, że Mateusz w końcu wróci. Jak się z tym czujesz, Krzysiek?
Bardzo dobrze, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Wheel With It Na Luzie.
Powiedz, jak, jak, dużo, jak dużo wiesz o samochodach?
Odrobinkę, trochę przesiąknąłem tym światem, głównie przez to, że uczestniczyłem w jakichś nagraniach. Coś tam wiem, ale to jest tak znikoma wiedza, że na pewno wyśmiejecie mnie w komentarzach, także zapraszam do sekcji na dole.
No, ale, ale ja, moim zdaniem to będzie taka fajna inna perspektywa spojrzenia na samochody z perspektywy osoby, która może trochę mniej w tym świecie siedzi. Także no, lećmy z tymi stu dwudziestoma sześcioma komentarzami.
To na pewno.
Tą Toyotę chyba widzieliśmy, ale nie wiem, czy widzieliśmy tego Opla Tigra, Tigera.
One są często tuningowane, nie?
No, Karol taką miał, nie?
Miał, miał. Pierwszy samochód mojego brata, Opel Tigra. W takim tak sraczkowatym <laughs> kolorze.
I znaczy najbardziej sraczkowate to tam było wnętrze z taką brązową skórą i w ogóle w tych autach jest przedziwna tylna kanapa.
Wnętrze, no. <laughs>
Ale patrz, kubełki jak w Jaguarze, sportowa kierownica jak w Jaguarze, ale tak ładniej wykończone wszystko.
A co to jest? To jest radio, czy...
Mm, kurde, nie wiem, ale jest tam napisane Xbox.
Wygląda jak...
<laughs>
<laughs> Bo jak to jest fa- faktycznie Xbox, to jest plusik dla tego auta.
Jest Xbox, chyba są cztery wejścia H D M I w ogóle. W sumie jest ekran tam na środku, więc karboniki. Taka odpicowana ta Tigra. Jeszcze bagażnik jest skórą obszyty.
Taki chyba stary styl tuningu?
Trochę, ale kurde, gigantyczna końcówa w wydechu. Taka, żebyś
Mógł włożyć dłoń.
głowę.
Głowę?
<laughs> Nie no, głowę nie.
<laughs>
Ale no pięść albo
O, plakaty. To też jest jakaś wartość dodana, że twoje auto wylądowało na plakacie, stary, w magazynie Opel Scene.
w jakiejś gazecie. Opel, no, no tak.
<laughs>
I w sumie cena to też jakoś odzwierciedla, bo prawie dwadzieścia koła za starą Tigrę to jest taka, no, dosyć dobra cena.
No silnikowo tutaj nic nie jest pewnie zrobione.
O, o, B M W E czterdzieści sześć Compact. Ulubione B M W E czterdzieści sześć.
Ale dziwne.
I tu jest w ogóle cena posrana. czterdzieści koła prawie za starą betę. Jakaś blacha, gdzie na koń kończy się E czterdzieści sześć, więc ktoś tutaj, nie wiem.
X E czterdzieści. <laughs> Ale z tymi lampami coś się wydarzyło. One są jakoś tak zabudowane, czy one tak normalnie wyglądają?
Kompakty mają takie upośledzone przody, mają takie upośledzone.
Naprawdę? Ale lipa!
Z przodu one są właśnie strasznie szpetne.
<laughs>
Oczywiście tutaj nie chcę urazić posiadaczy kompaktów, tym bardziej, że znam przynajmniej czterech posiadaczy kompaktów E czterdzieści sześć, ale służące do innych celów niż, yy, niż robienie z tego czegoś, co ma tak pięknie powyszywane wnętrze.
No, ludzie je do upalania kupują, nie?
Kolorystyka taka dosyć kontrowersyjna, ale ej, no znowu gruby projekcik, znowu zabudowa w bagażniku, audio. Kurde, czterdzieści koła.
Nie, bardzo, bardzo dużo pieniędzy jak za ten samochód.
Jeszcze to jest w dieslu, dwulitrowy diesel, więc no.
sto koni, sto pięćdziesiąt koni.
Ej, no, no mi też się, no mi też się nie podoba.
No nie podoba mi się, jak coś. Jakby ktoś pytał, to mi się nie podoba.
Co to jest?
To fotkę ktoś podesłał.
No.
Czyli to nie jest taka perełka z aukcji, tylko perełka z chodnika trochę.
Tak, tak, ustrzelona.
A co to za samochód w ogóle?
Wydaje mi się, że to jest Honda Prelude stara. Tył, tył tak wskazuje mocno na Hondę Prelude. I
Ale dziwne. Jak się takie bodykity robi? Jakby to jest... Nakładasz to na karoserię, czy to jest osobny element, że zdejmujesz element karoserii i nakładasz już taki?
mm, no teoretycznie takie profesjonalne body to są osobne zestawy jakby zastępujące ci ćwiartki, błotniki, zderzaki, progi, ale myślę, że to jest, wiesz, nawalone jakiejś szpachli albo jakiegoś włókna szklanego na fabryczną karoserię i coś takiego się tworzy.
Mhm.
I tutaj jest grubo pomodyfikowane.
Ale to przecież jak takim aut... Co to jest?
No to jest to auto.
Dziw... Dziwnie to wygląda z tyłu.
Jeszcze wszędzie jakieś takie dziury. No to jest...
No ale to przecież jak takie auto uczestniczy w jakimś wypadku, to ono się sypie.
<laughs> No myślę, że tak. Myślę, że dokładnie tak jak mówisz, że się sypie. Nie gniecie się, tylko się <laughs> chyba kruszy. Ale srogo. Masa pracy w sumie, żeby coś takiego stworzyć.
O, a tu coś fajnego chyba.
No, E czterdzieści sześć. Szkoda, że Mateusz tego nie widzi.
Z V osiem.
W coupé z V osiem. No, Mateusz powinien mieć V osiem w swoim E czterdzieści sześć.
Air-Ride Tuning.
Jakieś body tutaj. No, gruby projekt.
Ładne, ładne.
Ładne, no. Czy przód ma trochę, moim zdaniem, zbyt srogą tą dokładkę na dole? To tak wygląda strasznie torowo, a to auto chyba torowe nie jest, tylko takie bardziej wystawowe. Choć jak ma V osiem, to raczej powinno się w miarę dobrze jeździć.
No ale tutaj tak jakby to jest taka sceneria trochę jak na ćwiartkę by się miał ścigać.
No. Niby tak. No, czekaj, aż sobie zajrzymy tutaj troszkę w opis. sześćdziesiąt pięć koła. No, nie mało. Coś jest napisane na temat tego, bo ten silnik ma ile? Niby trzysta pięćdziesiąt koni? One chyba się nie legitymowały taką mocą, więc jeżeli ma taką moc, to musi być coś porobione. Hyundai Santa Fe. Ale nie widziałem nigdy takiego auta.
To jest jakaś Ameryczka? Czy...
Nie wiem właśnie. To jest jakiś Hyundai Santa Fe po jakimś tuningu.
Tuning suwa. Cztery wydechy.
Ale to jest nowe auto. Który to jest rocznik?
No właśnie dziwię się, bo jest napisane, że to jest rok dwa tysiące osiemnasty, a nie ma przebiegu, bo ma przebieg osiemdziesiąt kilometrów. Santa Fe Urban Edition. Czekaj, zakupiony w celu tuningu i designu przez firmę Carlex Design z Bielska Białej.
Z Bielska Białej.
No to oni są bardzo znaną polską firmą, która robi kompletne takie przebudowy samochodów zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. W sumie na razie zobaczyliśmy tylko, jak wygląda z zewnątrz, więc ciekawe, co się podziało w środku w koreańskim, tak naprawdę nudnym, rodzinnym samochodzie. Kierka jakaś taka wybulwiona. <laughs> Takie kosmiczne kształty, tak kurde.
Kurde, ale nie wygląda to źle.
O, jaki fotel! No nie wygląda źle. Tylko wiesz, są takie firmy jak, nie wiem, jakieś Mansory i tym podobne, które się podejmują tuningu jakichś takich ultradrogich samochodów, no nie?
Mhm.
A tutaj ktoś zrobił podobny zabieg, też z podobnym rozmachem, ale na koreańskim suwie.
Kij.
Tu jest grubo, no ale też dwieście koła dać za Hyundai'a, który tak naprawdę już parę lat ma na karku, fakt faktem, że nie jeżdżony, no to trzeba być mocno zdecydowanym kupcem.
Mhm. Albo fanem marki.
Fanem Hyundai'a, no może są tacy. Ej, to jest tak dziwne auto. Ciekaw jestem, czy je kiedykolwiek widziałeś.
Nie widziałem.
Nie widziałeś?
<laughs> Nie.
Ja je parę razy widziałem na drodze. Ono jest mega niepopularne. Jest takie cholera wie co, jakby taka konkurencja do takiego smarta dziwnego.
No to jest dwuosobowe, nie?
No, z takim też częściowo ściąganym dachem. I ja w ogóle to auto kiedyś spotkałem w Polsce, które nie dość, że było na stalówkach i wyglądało przerąbanie, to jeszcze miało z przodu takie ledy włożone w zderzak, takie, takie jak ty masz.
Mhm.
<laughs>
A ja je ostatnio wymieniłem i teraz już świecą ładnie. To są ledy do jazdy dziennej.
No to to jest... No jak jazda e, sąsiedzie, to tylko na ledzie, nie?
Tak jest.
No takie ciekawa, ciekawa furka generalnie.
Ej, ja nie wiedziałem, że takie ledy to jest wiocha. Czemu ty mi mówisz dopiero teraz?
Czemu Nissan Patrol Y sześćdziesiąt jeden jest za dwieście osiemdziesiąt koła?
Ale dużo pieniądza.
Jak?
A dla, bo ja widziałem, że on ma przebieg dwadzieścia kilometrów, a nie wygląda na nowy samochód.
No, znaczy ja kojarzę, bo jak wiesz, zanim zacząłem coś robić z filmami, pracowałem w filmie, w firmie zajmującej się offroadem i z tego co kojarzę, to te patrole są do dzisiaj produkowane gdzieś chyba i wypuszczane na rynek w Arabii Saudyjskiej.
Wiem, wiem. Że w takiej formie...
W takiej formie, dokładnie w takiej formie.
A to ciekawe.
No, jakby nie patrzeć, patrole to są takie najbardziej uznawane terenówki.
Z boku razem z takimi Toyotami, które tam stoją w tle, to jest Toyota L J siedemdziesiąt czy siedemdziesiąt pięć bodajże.
Mhm.
I one tak samo, mimo że to jest konstrukcja z lat osiemdziesiątych, są prawie w niezmienionej formie produkowane po dzisiejszy dzień i też kosztują tak z trzysta koła, jakbyś chciał sobie coś takiego kupić, nie?
Ale to jest ciekawe.
No.
Jak konstrukcja z lat osiemdziesiątych mówisz?
No.
No to jak konstrukcja z tamtych lat jest lepsza od dzisiejszych konstrukcji? W sensie czemu, czemu rozwój technologiczny nie poszedł też jakby za ciosem w terenówkach, tylko ludzie jeżdżą jakimiś czterdziestoletnimi autami?
No bo rozwój technologiczny poszedł trochę w stronę rozwoju zarobków w firmach, a żeby firmy motoryzacyjne mogły lepiej zarabiać, to zaczęli robić takie części, żeby te auta się częściej psuły, żeby ludzie je częściej naprawiali, zawozili do serwisów i częściej wymieniali.
Mhm.
A kiedyś jeszcze było inne podejście do budowy samochodów i robili je tak, żeby były porządne i jeździły jak najlepiej.
No to ma sens.
Kamperek. Kiedyś nie, już był jakiś kamper, tylko nie wiem, czy ten, czy jakiś inny. Ale kamper za ponad dwa miliony to może być fajne.
O ja, z, z garażem.
O, ciekawe, czy, ciekawe, czy w pakiecie się kupuje to ze Smartem, czy Smarta trzeba mieć osobno.
Myślę, że jak już za taką cenę, to chyba razem. Ile taki smart kosztuje? Ze stoka?
Nie wiem, no myślę, że nie więcej w jakiejś takiej średnio wyposażonej wersji.
No to, to jest dwa miliony za, za kampera, sto pięćdziesiąt tysięcy za smarta. <laughs>
Ale w środku masz, kurde, ładnie. Tak, kurde, ja w chacie nie mam tak ładnie.
No to samo miałem powiedzieć.
<laughs> Skórki wszędzie jakieś.
<laughs>
Ej, no kozacko.
Nie no, kampery to zawsze, zawsze jak widziałem jakiegoś kampera, takie odpicowane środki, to, to byłem tak mega w szoku, jak, jak ludzie to robią.
No, ja bym chciał w ogóle kiedyś zaliczyć wakacje w kamperze.
Mhm.
Tak zobaczyć, jak to jest. Kur... jakie łóżko w ogóle. No grubo.
Za złotówkę?
O! <laughs> Sprzedano. Zamiana za motor sto dwadzieścia pięć. Sportowe zawieszenie. Zderzaki sportowe, sportowy wydech.
Co to znaczy? Co to znaczy, że zderzak jest sportowy w tym wypadku?
Ale tutaj mi coś... No, no to jest właśnie kontrowersyjne, ale jedna rzecz mi tutaj nie gra. Tu masz napisane brak P T, czyli brak przeglądu technicznego, a na dole masz napisane ważne ubezpieczenie i przegląd techniczny.
Ktoś tutaj nie mówi do końca prawdy.
No, jedno z tych dwóch jest fałszem. No, pff.
Dobrze, że jest ten wlot na masce, bo ten silnik jeden cztery to myślę, że potrzebuje takiego konkretnego chłodzenia.
No to jest pewnie tylko jakaś naklejone na masce. Nie wiem, czy to, to w ogóle coś tak.
O ja.
Dziwnie. Głupio to wygląda.
No głupio to wygląda, to się nie da ukryć. Takie zderzaki z takimi mikrofelgami aluminiowymi. Mm, mm, no nie. Replika Ferrari F czterdzieści na bazie Pontiaca Fiero. Za sześćdziesiąt pięć tysięcy.
sześćdziesiąt pięć tysięcy euro.
Jo. O, co to jest za wydech? One miały ładne trzy końcóweczki układu wydechowego, a to... Jo.
<laughs> Zabrakło funduszu na jedną rurę jeszcze.
Ale... Jakby nie liczyć linii dachu, to karoseria jest względnie legitna. No i oczywiście stoi to auto strasznie wysoko. Ale takie...
No można uciąć sprężyny, nie?
To jest drażliwy temat.
Jaguar.
Ale X-Type.
Też do driftu można.
No nie można właśnie, bo one mają przód napęd.
Czemu? No i tak se zobaczmy go.
Fajna felga. Chyba ktoś próbował właśnie jakoś driftować i wyszło na jaw, że nie można.
O ja!
<laughs> Ale ładny ma kolor.
<laughs>
Chciałem, żeby nasz był w takim kolorze.
No to jest taka butelkowa zieleń?
No, British Racing Green. Jakie wydechy w ogóle, cztery końcówy takie fajne, takie groźne.
To jest, to jest diesel czy co?
No, dwa zero diesel. One jedynie wychodziły w swojej najmocniejszej wersji z trzylitrową V sześć, czyli dokładnie taką, jaka jest w naszym Jaguarze, i wtedy one miały napęd na cztery koła. O, Toyota Prius jakaś po tuningu. Tuningować Priusa to już trzeba mieć tak trochę samozaparcia i tak chcieć wyprowadzić auto.
Bo Prius to jest pierwsza hybryda? Taka...
No, tylko że to nie jest pierwsza generacja Priusa.
Okej.
Był jeszcze, była jeszcze wcześniejsza. Znaczy pierwsza popularna hybryda w sumie. No i czy kurde? Tak nawet to wyszło, tak schludnie bym powiedział.
No, ale bo ci wszedłem w zdanie, że żeby tuningować Priusa, to trzeba mieć dużo samozaparcia.
No i chcieć wyprowadzić na ludzi auto, które jest tak szeroko hejtowane w sumie, no nie?
Mhm.
Bo ogólnie w świecie motoryzacji się tak trochę nienawidzi Priusa.
Czemu, biedny?
<laughs> No dziwne jest to auto, ale kurde fajnie, nawet tak komuś wyszło, bym powiedział. W środku nic nie zmienione, ale z zewnątrz git.
Znaczy, bo to nie jest tak jakoś mega po chamsku zrobione, nie? Jest dołożony, pewnie jest to dokładka tutaj, dokładka z boku.
Tak, no. Jakaś folia fajna, ładna felga. Tak skromnie, ale właśnie często takie skromne modyfikacje nadają autu fajnego smaku.
Mhm.
I to ktoś zrobił rzeczywiście ze smakiem.
Porsche?
Jak Porsche.
No, pojebało mi się.
<laughs> I co to jest na masce? To jest namalowane, czy to jest wlot? Wlot. Chyba. Ale też jest trochę pomalowany na czarno.
Ale chyba jest tam dziurka.
Chyba tak.
Bug.
Ale felgi z Porsche. Znaczy przynajmniej te.
No.
Przynajmniej dekielki z Porsche.
Dekielki.
Tutaj też znaczek Porsche, także dobrze z tym Porsche powiedziałeś.
Widzisz?
Wydech centralny też jak z Porsche. Gdzieś jeszcze jest Porsche? Jest Porsche <laughs> na kierownicy.
No proszę bardzo.
Elegancko.
A to co tam stoi na środku?
Czekaj, gdzie?
No to, to. Co to jest?
Jak dobrze kojarzę, to w tych autach był fabrycznie montowany dzbanek taki mały na kwiaty.
Tak, tak.
No i chyba to jest to. Tak mi się wydaje.
Przecież to wygląda jak jakaś figurka jakiegoś nosacza.
<laughs> Albo jakieś mini sumo takie.
To nie...
Nie wiem, jakaś kula daje fula.
A nie, no patrz, bo kwiatek tu jest chyba.
A może? No to nie wiem. No to może to jest figurka.
Bo nasz, nasz znajomy Juras ma tego, ma tego garbuska. I on mi kiedyś pokazywał właśnie, tam jest ten dzbanek.
No, tutaj też Porsche. Skąd ty to Porsche wyczaiłeś?
Ty, a...
Z przodu też było coś z Porsche?
Nie, no przecież garbusy wyglądają z przodu jak takie upośledzone porszaki.
No tak.
No to się chciałem zrobić pod content, nie?
No wiem, ale tak strzeliłeś, bo tutaj wszędzie później się okazało, że są <laughs> emblematy Porsche. O kurde. Ile to kosztuje? siedemnaście tysięcy.
Na pewno trzeba popatrzeć na to przez pryzmat włożonej pracy.
No kurwa. <laughs> Co tu się stało z tą kolumną kierowniczą? Przerąbanie daleko je, są fotele.
Mhm.
Jakby są strasznie daleko.
Może użytkownik jest długi.
I są też jakoś pedały chyba są jakoś inaczej zamontowane, tak żeby były wysunięte. Jak dziwnie tam w środku. No bo to musiała być gruba modyfikacja. Silnik mocno cofnięty do tyłu i dlatego pewnie jest wszystko w środku przesunięte też do tyłu, żeby wszystko się pomieściło.
No.
Musiało to być grubo pociachane podwozie tego auta, żeby poprowadzić wał tędy, żeby, żeby był napęd na tył.
Mhm.
Także no to jest, no...
Tylko pytanie, czy na przykład silnik cofnięty jest bardziej do tyłu dlatego, że, by, że tak bardziej pasował, czy na przykład jest to na tyle poprzeliczane, że jeszcze jest zmiana środka ciężkości i tak dalej, nie?
Mm, raczej ktoś chciał zrobić jakiś lepszy rozkład masy pomiędzy osiami tutaj, bo widać, że jest dużo miejsca z przodu mimo wszystko i że to jest rzeczywiście tak cofnięte.
Mhm.
Dla lepszego prowadzenia się samochodu myślę, że to jest git. Także ciekawy projekcik.
Fajnie, no i jeszcze ten tył napęd, no bo to też...
I jeszcze Klaudia to sprzedaje.
Klaudia!
Klaudia takie zrobiła?
Dobre.
Niezła Klaudia. Tylne zawieszenie E trzydzieści. Fajne. To ciekawy projekcik.
Mhm.
O kurde! Co tu się podziało z tym Camaro?
Venom.
Jakieś kosmiczne strasznie. Jakieś bodyki, white body, zderzaki, maska.
Chyba koła są też bardzo duże, nie?
Koła są, myślę, że tak z dwadzieścia jeden cali tak na oko. Jaki projekt. Jeszcze takie kolory niebiesko-złote to jak Subaru rajdowe. Ej, nie widziałem w życiu takiego bodykitu do Camaro.
Ale dobrze to wygląda chyba.
No, ciekawie. Jakby no nie wygląda wiejsko.
No, no ciekawie, ciekawie to jest dobre określenie.
Yy, jeszcze raz sobie tak na spokojnie przejrzę z różnych kadrów to auto. No wygląda tak fest torowo. Jak taka wyścigówa.
Mhm.
Ale ja trzymam mocno kciuki, żeby się nie okazało, że to jest trzy sześć V sześć.
Czemu? Przecież to jest najlepszy silnik.
O nie! Dwa litry!
O nie.
O nie! O nie! <laughs> Kurde no. Jeszcze przy takiej cenie. Myśl, no byłem prawie pewny, że tutaj będzie V osiem. dwadzieścia dwa cale felgi nawet. No ale wygląda profesjonalnie.
No wygląda, nie, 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 nie.
No nie wygląda rzemieślniczo. Ale dwa litry. Znaczy nie, nie hejtuję jakby, no, że wychodziło Camaro dwa litry. No spoko, ktoś to wymyślił, ktoś to produkował, ktoś to kupował.
Ale takie modyfikacje to pasują do naprawdę wojownika, a nie, a nie dwulitrowego silniczka.
No, bez kitu, bez kitu. O.
O, Ford F jeden Pickup.
Formuła jeden?
Tak, no. Fajny.
<laughs> No i właśnie, to jest tyle, co możemy powiedzieć na temat tego auta. Fajne. Seat Leon. O, ciekawy. Taki... Taki głupi z przodu. Taki, taką, ma, taką głupią mordę ma.
<laughs> No, no z przodu mi się nie ten, <laughs> no. No ta gwiazdka tu na samym środku jest taka dziwna.
No, z tyłu też widać, że tuningi wjechały. Felgi firmy Thomason. To, to, to jest coś o ma, masońskie felgi Thomason.
Zimowa.
No kurde, takie.
Ale no nie wiem, no dziewięć tysięcy, ktoś włożył w to pracę. Myślę, że spoko cena.
No i zobaczmy sobie tutaj ostatnia perełeczka, dosłownie Ford Ściera. Yy...
To jest Supra?
No. Do wyboru dwie opcje silnikowe. dwa trzy T pięć z Volvo lub dwa dziewięć V sześć z Forda Scorpio.
Co to znaczy Boa? dwa dziewięć Boa.
No, oznaczenie silnika.
Ale ciekawa fura.
Nie no, bardzo fajnie wygląda.
Zarąbiście, jak taka rajdóweczka z epoki. Propsik, podoba mi się. Podoba mi się. Jeszcze może zostać skonfigurowana z dwoma jednostkami napędowymi.
Mm.
Ciekawe, czy w tej cenie, która jest podana, bo jeżeli tak, to dobra opcja.
Ona stoi na takich malutkich kółeczkach, nie?
No, ale one tak miały. Tak nie, nie wygląda, nie wygląda to jakby źle.
One takie są. Nie, nie wygląda. Wygląda super ten samochód, naprawdę mi się podoba, ale tu chodzi o to, że możesz sobie wybrać silnik albo dwa trzy T pięć, albo dwa dziewięć B O A.
No. No.
Ciekawe w sumie.
No, ciekawe.
Jak...
To co, na tej ciekawostce kończymy dzisiejsze perełki?
Myślę, że możemy. Ja bym chciał, chcę zobaczyć jeszcze, ile to ma mocy, ale chyba nie ma.
Mm. Myślę, że to będą tam moce rzędu pod dwieście koni mechanicznych.
Dobra, super.
No. To co? Jako że to był świąteczny odcinek, to z tego miejsca w imieniu swoim, Krzyśka, Mateusza, którego tutaj akurat nie ma, składamy Wam najszczersze, najlepsze życzenia świąteczne, żebyście je spędzili rodzinnie, zdrowo i żebyśmy się mogli zobaczyć w kolejnym odcinku Perełek z aukcji, kolejnych odcinkach na tym kanale i na głównym kanale. Coś masz do dodania?
Nie, ty zawsze tak pięknie to wszystko mówisz, ja mogę tylko przytakiwać. Dopowiem od siebie wesołych świąt, dzięki za oglądanie. Łapeczka w górę, subskrypcja. Fiu.
Dobra, no nie, nie żul tutaj.
Yo, yo. Puu.
Po, pojawiłeś się, nie żul, bo widzowie nie lubią żulenia.
Nie no, trzeba czasem pożulić.
No, no na, nas, o, zróbcie nam prezent na święta.
Czasem można. O.
Zostawcie łapkę, subskrypcję.
O!
To, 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 to będzie, no nie?
I to już inaczej brzmi, nie?
No nie.
Zupełnie inaczej.
No, to, to ten, to żegnamy się. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.
Cześć.